Cześć! Oprócz standardowych ofert na elektronikę użytkową jak najnowsze konsole do gier, smartfony, laptopy z górnej półki wystawianych przez cały rok, oszuści dopasowują swoje działania również do sezonu. Tego lata oferowali już nieistniejące kampery
Bo znalazłem na O L X y, takie samo ogłoszenie z takimi samymi zdjęciami za piętnaście tysięcy złotych.
No to ja nie wiem, kto to wystawił, bo ten samochód, o który pan pyta, to był wystawiony za czterdzieści osiem.
Tak? Tak, czterdzieści osiem widziałem.
i apartamenty nad morzem.
I teraz przejdźmy do rzeczy, które mnie upewniły w tym, że to oszust. Sprawdziłem sobie kilka zdjęć owego mieszkania w ogłoszeniu. Jest to jedno z mieszkań z apartamentów Inforest Park w Przemyślu.
Lato w pełni, więc przyszedł czas na baseny. Napisał do nas Rafał, który natknął się przedwczoraj na Facebooku na całą masę takich ogłoszeń. Posłuchajcie. Cześć. Nie wiem, czy będzie to dla Was interesujące, ale od kilku dni pojawia się coraz więcej basenowych oszustów. Oszuści ogłaszają się, że sprzedają baseny po promocyjnej cenie, bo ich miejsce pracy zostało zamknięte. Kilka ofert, ten sam opis, ta sama cena i fejkowe konta. Jedna z osób podała mi adres, gdzie mogę odebrać osobiście. Okazało się, że pod tym adresem nie ma żadnej takiej firmy, a tym bardziej magazynu. Witam wszystkich. Z bólem i żalem muszę Wam powiedzieć, że zamykają nasz magazyn w Warszawie. Pracowałam tu wiele lat, jednak koronawirus zabrał mi to. Ale mam dobrą wiadomość dla wszystkich, którzy jeszcze nie zakupili basenu w tym roku, a może by chcieli. A więc z powodu likwidacji magazynu mamy piętnaście sztuk basenów ogrodowych. Było więcej, ale zostało już tylko tyle. Cena rynkowa to około siedemset pięćdziesiąt do osiemset złotych. Natomiast sprzedają za trzysta złotych. Basen stelażowy intex Prism czterysta pięćdziesiąt siedem na osiemdziesiąt cztery centymetry w zestawie. Pompa, filtr do pompy typ A, płyta D V D z instrukcją montażu, mata pod basen, pokrywa do basenu, drabinka dwustronna, zaślepki otworów na pompę, łatka naprawcza. No i oczywiście sam basen. Jeśli ktoś jest zainteresowany lub potrzebuje więcej informacji, zapraszam na priv. P S. Ludzie, bardzo proszę o niepisanie zbędnych komentarzy. Czy w dzisiejszych czasach nikt nie może nic udostępnić ani napisać, bo zaraz fake i oszust? Nie jesteś zainteresowany? To omiń i nie spamuj. Chętnych zapraszam na priv, na resztę nie odpowiadam, bo bez sensu. Z tego, co się już dowiedziałem na grupie, to kilka osób przelało jej pieniądze. Te same akcje co roku o tej porze. Dzięki za info. Moja babcia również się nacięła na taką ofertę kilka dni temu i straciła dość znaczną kwotę. Dlatego też zainteresowałem się tematem. Postanowiłem sprawdzić dokładniej profil pani Marty i okazuje się, że wszystkie zdjęcia zostały wstawione godzinę wcześniej. Ogólnie dużo modyfikacji odbyło się w ciągu ostatniej godziny. Zdjęcia na profilu nie są przypadkowe. Miła pani ze słodkim psiakiem wzbudza zaufanie. Ktoś nieobeznany w internetowych zagrożeniach i nad wyraz łatwowierny widzi w tej pani osobę o dobrym sercu, która na pewno chce obdarować bliźnich wspaniałą okazją, a przy tym pomóc upadającej firmie w odzyskaniu chociaż części wkładu zamrożonego w towarze.
I jak tu nie kupić? Jako miejsce pracy od dwa tysiące szesnastego roku rzekoma pani Marta podaje Warszawę i adres strony internetowej, której nazwa na pierwszy rzut oka może kojarzyć się z produktami typu baseny ogrodowe i tym podobne. Okazuje się, że właścicielem strony jest firma z siedzibą w Tychach i bynajmniej nie zajmuje się sprzedażą basenów, nawet nie posiada sklepu, ale za to projektuje i urządza ogrody. Postanowiłem sprawdzić u źródła, czy przypadkiem owa firma posiada jakiś magazyn w Warszawie i wyprzedaje baseny z powodu likwidacji sklepu oraz czy zna panią Martę. Posłuchajcie.
Halo, halo?
Dzień dobry, mam takie pytanie, bo to jest firma, tak?
Tak.
Mam pytanie, czy państwo mają wyprzedaż basenów intex prism w magazynie w Warszawie może?
Jeszcze raz, czy mamy, czy mamy co? Proszę, bo nie dosłyszałem.
Wyprz- wyprzedaż, wyprzedaż basenów intex prism.
Nie.
Nie macie czegoś takiego. A macie w ogóle magazyn w Warszawie?
Nie.
Nie macie, aha, no bo ktoś na, na Facebooku podszywa się pod państwa firmę, że, że wyprzedajecie baseny intex prism tam za pół ceny, nawet mniej chyba niż pół ceny. No prawdopodobnie jest to oszustwo.
O kurde.
No to jest na jakiejś tam grupie ogłoszenia różne, jakaś tam kobieta się podaje, która rzekomo pracuje w magazynie w Warszawie waszej firmy i no, z powodu zamyk- zamknięcia firmy, z powodu koronawirusa po prostu wyprzedajecie baseny warte tam osiemset złotych za trzysta złotych.
<laughs> Pierwszy raz słyszę to, ale na, gdzie to, na jakim portalu?
To na Facebooku, na Facebooku na takiej grupie ogłoszeniowej.
O kurczę.
No.
No to powiem panu szczerze, dziwne rzeczy, a to jest podane czy nie E U?
Yy, to znaczy ta, ta pani, która rzekomo oferuje te baseny, ma yy, w opisie kropka e u.
O matko.
No.
<laughs> Dziwne rzeczy normalnie, to muszę to sprawdzić.
Znaczy, no, no nic, to w, rozumiem, że jestem pierwszym telefonem, że nikt więcej jeszcze nie, nie dzwonił w tej sprawie.
Ale
Podejrzewam, że może być więcej.
nie, nie, nie. Jest pan pierwszy, który do mnie dzwoni w tej sprawie, ale nigdy nie handlowaliśmy czymś takim i nie handlujemy.
Aha. Jasne, rozumiem.
A także tutaj bardzo dziwne, dziwne, dziwne.
Bo też, też mnie to zdziwiło, bo wchodząc na stronę widziałem, że państwo zakładacie ogrody po prostu, tak? A nie, nie handlujecie, nie macie sklepu z basenami.
Tak, tak, tak. Projektujemy, budujemy ogrody, parki, stawy kąpielowe, dachy zielone, ale z basenami nic.
Jasne. No dobrze, bardzo dziękuję za informację. W takim razie fajnie, że nie naciąłem się na to, tak? <laughs>
No, no, to, to, powiem panu szczerze, że naprawdę, że tak, tak.
No.
A muszę to raz wziąć, zgłosić. W takim razie sprawdzę co zaraz i będę musiał chyba dzwonić na policję, że coś takiego się dzieje.
Mhm. Jasne. Dobrze, dziękuję bardzo za informację. Do widzenia.
Też dziękuję, dziękuję za informację, pozdrawiam, do widzenia.
Jak słyszeliście, pan był zaskoczony całym zdarzeniem. Oszust, aby uwiarygodnić swoją ofertę, specjalnie użył danych przypadkowej, Bogu ducha winnej firmy, której nazwa kojarzyć się może z ofertą akcesoriów ogrodowych, takich jak baseny. Popatrzcie jeszcze, ile rzeczywiście kosztuje taki basen. Takich sytuacji na Facebooku jest zatrzęsienie. Powstają tam całe fejkowe grupy sprzedaży z setkami, a może nawet tysiącami fałszywych kont, które uwiarygodniają wzajemnie niesamowite oferty sprzedaży. Przyznam, że między innymi z tego powodu nigdy nie korzystałem z tego miejsca do wyszukiwania okazji czy kupna czegokolwiek. To samo tyczy się grup sympatyków i miłośników różnych polityków, partii, ruchów społecznych, różnorakich zbiórek pieniędzy w rzekomo szczytnych celach, szarlatanów i wielu, wielu innych działań. Im dłużej przyglądam się temu, co się tam dzieje, tym bardziej przekonuję się, że to ogromne siedlisko oszustów, fake newsów, politycznego wzajemnego szczucia, marnego humoru, złotych myśli wyjętych z najciemniejszych zakamarków tylnej części ciała i całej masy różnorakiego zła dzisiejszego świata, oczywiście z drobnymi wyjątkami. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!